Szanowni Państwo, dzień dobry przede wszystkim. Bardzo cieszę, mogąc spotkać się z Państwem fizycznie na tym ósmym Kongresie Polskiej Izby Ubezpieczeń. Cieszę się za zaproszenie nie tylko mnie, ale też koleżanek i kolegów z Urzędu Komisji Nadzoru Finansowego. Dla nas to jest oczywiście bardzo ważna okazja, aby móc spotkać się z Państwem i rozmawiać o wyzwaniach branży i o naszych priorytetach jako nadzoru finansowego. Jest to tym bardziej cenna okazja, że tak jak tutaj już było wspominane, kongres w 2020 roku się nie odbył. Nie odbył się też kongres w tym zwyczajowym majowym terminie w 2021 roku, więc tematów nam się trochę, można powiedzieć, nagromadziło, a i czasy takie niestandardowe powodują, że wniosków i przemyśleń pewnie mamy więcej, niż byśmy mieli w czasach spokojnych, więc tym większa jest waga tego naszego dzisiejszego spotkania i tym bardziej się cieszę, że możemy taką stosunkowo szeroką reprezentacją Urzędu Komisji Nadzoru Finansowego tutaj uczestniczyć. Zacznę od tego, że wiemy, że w poprzednim roku, w roku 2020, Polska Izba Ubezpieczeń kończyła 30 lat. Z okazji tej 30. rocznicy chciałbym na ręce władz Izby oraz wszystkich osób zaangażowanych w pracę Izby i wspierających pracę Izby złożyć serdeczne gratulacje. Patrzę tutaj w tym momencie przede wszystkim na pana prezesa Prądzyńskiego, a także życzyć w imieniu nadzoru finansowego dalszej owocnej pracy, dalszej owocnej współpracy na rzecz rozwoju rynku ubezpieczeń, na rzecz dobrego funkcjonowania polskiego rynku ubezpieczeń, który jest, jak wiadomo, filarem, jednym z kilku filarów rynku finansowego. Także gratulujemy, życzymy dalszych sukcesów. Ponieważ, tak jak powiedziałem, bardzo doceniam tę możliwość dzisiejszego spotkania z Państwem, po czasie pandemii zwłaszcza, chciałbym to spotkanie dobrze wykorzystać i pozwolę sobie nakreślić strukturę tego, o czym będę chciał z Państwem dzisiaj rozmawiać. Pierwsza kwestia to na pewno będę chciał się odnieść do tytułowego tematu konferencji, czyli nowa postpandemiczna solidarność, bo tutaj pojawia się kilka wątków już w samym tym ujęciu tematu, bo postpandemiczna, pytanie czy post, czy nie, solidarność, pytanie co to jest solidarność, o tym będę chciał chwilkę pomówić. Następnie chciałbym powiedzieć, jakie my mamy obserwacje z dotychczasowego przebiegu pandemii, jak chodzi o sektor ubezpieczeń. A później chciałem podzielić się moimi przemyśleniami dotyczącymi z jednej strony wyzwań stojących przed rynkiem ubezpieczeniowym, ale także chciałbym przedstawić nasze priorytety jako nadzoru finansowego. Wydaje nam się, że w duchu takiego dialogu z rynkiem i też w duchu tego, do czego zobowiązaliśmy się w naszej strategii, uważamy, że powinniśmy nasze priorytety komunikować możliwie jasno i transparentnie, tak aby z jednej strony sektor nie był zaskakiwany naszymi działaniami i naszymi priorytetami, a z drugiej strony, aby cele naszych działań mogły być skutecznie realizowane.
No i przechodząc do tego pierwszego punktu, czyli nowa postpandemiczna solidarność, no to tak jak powiedziałem, czy to postpandemiczna być może jest trochę na wyrost z punktu widzenia samego stanu pandemii, bo zarówno z punktu widzenia naszych przepisów krajowych, jak i komunikatów chociażby WHO, no ten stan pandemii się jeszcze nie skończył. Natomiast postpandemiczna w tym sensie, że rzeczywiście to, co już widzieliśmy, pozwala nam wyciągać pewne wnioski i pewnie rzeczywiście znajdujemy się w takim momencie, że następuje takie trochę wznowienie wzrostu, czy wznowienie rozwoju gospodarczego, czy taki trochę restart gospodarki i pewnie rzeczywiście jest to taki dobry punkt odcięcia, żeby się zastanowić, jak najlepiej wyciągnąć wnioski z tego, co widzieliśmy przez ostatnie miesiące i jak najlepiej tak jakby zrestartować się po tym początkowym okresie, czy to po tym okresie szczytowym, powiedzmy, pandemii. Natomiast co oznacza solidarność? No solidarność, ja tutaj temu wątkowi poświęcę trochę więcej uwagi. No solidarność możemy oczywiście rozumieć różnie. Ona może stanowić takie narzędzie zapewniające skuteczność wspólnych działań, ale może też stanowić pewne brzemię współodpowiedzialności. I zazwyczaj to jest tak, że te dwa zjawiska się ze sobą łączą. No my pod pojęciem solidarności w KNF-ie chcemy postrzegać przede wszystkim pewną wspólnotę interesów państwa, rynku ubezpieczeniowego, ubezpieczających, ubezpieczonych, zakładów ubezpieczeń, która to wspólnota interesów nie może być traktowana naszym zdaniem jako zjawisko nowe, no tylko musi być traktowana w pewnym sensie jako jedyny możliwy sposób funkcjonowania tego rynku i naszego współdziałania jako z jednej strony strony publicznej, a z drugiej strony strony komercyjnej. I tutaj trzeba zwrócić uwagę na takie zjawisko, z którego na pewno sobie wszyscy zdajemy sprawę, że mamy do czynienia na rynku z tak zwanymi pasażerami na gapę i z osobami, które no w różny sposób, mówiąc kolokwialnie, chcą jechać na gapę, akceptując nadmierne ryzyko, którego później koszty są rozkładane na wszystkich uczestników rynku. I to zjawisko się odnosi zarówno do podmiotów profesjonalnych, jak i do klientów, bo obserwujemy takie zjawiska zarówno w odniesieniu do podmiotów profesjonalnych, uczestników rynku nadzorowanego, którzy na przykład oferują produkty niedostosowane do potrzeb klienta, przerzucając na klienta nadmierne ryzyko, ale obserwujemy takie zjawiska również w odniesieniu do samych klientów i to nie tylko też sektora ubezpieczeniowego, którzy no łatwo akceptują ponadprzeciętne zyski, tylko nie rozumieją, że z ponadprzeciętnymi zyskami wiąże się ponadprzeciętne ryzyko. Jak to ryzyko się zmaterializuje, no to oczekują, że ktoś to ryzyko z nich zdejmie. Więc ten efekt tej jazdy na gapę, tych pasażerów na gapę obserwujemy po wszystkich stronach rynku. Natomiast na koniec dnia rynek na tym traci, bo z jednej strony na zachowaniach tracą podmioty profesjonalne rynku finansowego, chociażby przez kanał taki, powiedzmy, reputacyjny, czyli to ryzyko reputacyjne w odniesieniu do całego rynku się materializuje. Tracą również w ten sposób, że wszelkie tego rodzaju patologiczne zjawiska no wcześniej czy później spotykają się na przykład z restrykcyjną polityką nadzorczą czy z restrykcyjnymi regulacjami i te regulacje są niestety kalibrowane pod kątem tych najbardziej agresywnych uczestników rynku i to też mówię po obu stronach, czyli i po stronie profesjonalnej, i po stronie nieprofesjonalnej, więc na koniec dnia efekt tej jazdy na gapę ponoszą wszyscy, negatywny efekt tej jazdy na gapę.
I tutaj chciałem przejść do takiego wątku, który stanowi w pewnym sensie motyw przewodni, do którego nawiązuję w zasadzie od początku mojej misji w Komisji Nadzoru Finansowego. I tutaj też taki szczególny apel do Polskiej Izby Ubezpieczeń, bo ta solidarność, o której mówiłem przed chwilą, czyli ta solidarność rozumiana w ten sposób, że wspólnie możemy osiągnąć więcej, ale też rozumiana w ten sposób, że skutki niewłaściwych praktyk tych pasażerów jadących na gapę ponosimy wszyscy. No ta solidarność tutaj wydaje mi się jest takim, tutaj pojawia się szczególna misja dla organizacji branżowych, takich chociażby jak Polska Izba Ubezpieczeń, ponieważ te organizacje branżowe są naturalnie, można powiedzieć, predestynowane do tego, aby swoją postawą, swoim autorytetem też kształtować prawidłowe zachowania uczestników rynku i tych pasażerów na gapę, mówiąc tak zupełnie wprost, eliminować albo przynajmniej zniechęcać od tego rodzaju praktyk. No bo na koniec dnia w długoterminowej perspektywie koszty tej jazdy na gapę ponoszą wszyscy uczestnicy rynku i dlatego ta idea samoregulacji jest mi tak bliska i dlatego też tak dużą uwagę przywiązuję do roli organizacji branżowych, bo waszym właśnie dużą rolą, pozytywną, którą możecie odegrać, to jest kształtowanie tych standardów i prawidłowych postaw w celu eliminowania tej jazdy na gapę, o której powiedziałem wcześniej, i właśnie w imię tej solidarności, bo w długim okresie to leży w interesie wszystkich uczestników rynku, nie tylko reputacyjnie, ale też na przykład w ten sposób, że będzie to przeciwdziałało tej nadmiernej reakcji regulacyjnej czy nadzorczej. Teraz przechodząc do takiego podsumowania naszych wniosków z pandemii, no tutaj tak jak pan minister Tadeusz Kościński powiedział, no my też z satysfakcją odnotowujemy, że sektor ubezpieczeń wyszedł z pandemii w dobrej kondycji, jego sytuacja jest stabilna i przewidywalna. Obserwowaliśmy pewne nieregularności w czasie pandemii, jeżeli chodzi o na przykład wykupy ubezpieczeń z Ubezpieczeniowym Funduszem Kapitałowym. Natomiast no, naszym zdaniem to nie tyle był sam skutek pandemii, to raczej był skutek no właśnie wdrożenia być może nieadekwatnych modeli biznesowych przez niektórych uczestników rynku. I to po prostu się zemściło w czasie pandemii. Ja do tego zresztą jeszcze wrócę w kontekście interwencji produktowej. Takim zjawiskiem, które obserwujemy, które nie wydaje nam się też związane z pandemią, ale któremu poświęcamy oczywiście dużą uwagę w ramach naszych działań nadzorczych, to jest postępująca konsolidacja na rynku, bo zauważyliśmy w ostatnim czasie na polskim rynku ubezpieczeń miało miejsce kilka dużych transakcji, nawet takich powiedzmy istotnych w skali europejskiej, które zmieniają obraz rynku i zwiększają stopień jego konsolidacji, więc to jest taka nasza obserwacja z ostatnich miesięcy. Natomiast jeśli chodzi o pandemię, no to mówiliśmy tutaj o tych negatywnych skutkach. Oczywiście pandemia jako taka, no to jest oczywiście zjawisko niechciane i niepożądane, natomiast warto też wspomnieć o tym, że ono ma swoje takie uboczne efekty, z których niektóre są pozytywne. Tutaj warto zwrócić uwagę na to, że pandemia w bardzo dużym stopniu zwiększyła wykorzystanie kanałów cyfrowych i to dotyczyło też branży ubezpieczeniowej, która no, można sobie powiedzieć, jest pewnie mniej zdigitalizowana niż niektóre inne segmenty rynku finansowego. Natomiast no, ta branża mimo to w sposób bardzo sprawny przestawiła się na obsługę zdalną, na pracę zdalną, więc to jest taka lekcja z tej pandemii, powiedzmy, budująca. A druga budująca lekcja z pandemii to jest ta, która się wiąże z naszymi relacjami jako nadzoru z rynkiem ubezpieczeniowym. Tutaj chciałem, korzystając z tej okazji, że mamy na sali reprezentację, taką godną reprezentację sektora, no chciałem podziękować w imieniu nadzoru finansowego też tutaj za otwartość sektorowi ubezpieczeń, za tą bieżącą współpracę, <laughs> ponieważ tak naprawdę z wieloma z Państwem po raz pierwszy mamy okazję się widzieć od tych najtrudniejszych tygodni, a najtrudniejsze tygodnie to mam na myśli marzec, kwiecień 2020, bo wtedy była największa niepewność, nikt nie wiedział, jak to się rozwinie, czy ludzie będą mogli do pracy przychodzić, czy nie będzie trzeba mieć przepustek, żeby się przemieszczać i tak dalej. No i w tych takich najtrudniejszych tygodniach rynek ubezpieczeniowy, tak jak zresztą i inne segmenty rynku finansowego, no można powiedzieć, stanęły też na wysokości zadania, jak chodzi o te relacje z nadzorem. My sobie tę współpracę z państwem bardzo chwalimy. Uważamy, że to też jest taki poniekąd uboczny, pozytywny efekt pandemii, że został wypracowany taki nowy powiedzmy standard trochę, jak chodzi o otwartość i bezpośredniość tych kontaktów nadzorczych, co też umożliwiło nam elastyczną reakcję na wyzwania, które z tym najtrudniejszym okresem pandemii wiązały się dla rynku ubezpieczeń. I na koniec jeszcze może jedna kwestia. Elementem naszego działania wobec pandemii był komunikat dotyczący ograniczenia wypłat zysku. No i tutaj też chciałem skierować słowa pozytywne uznania wobec zarządów, organów zakładów ubezpieczeń, no, które były skuteczne w przekonywaniu swoich akcjonariuszy i w komunikacji do akcjonariuszy tego, na co my też zwracaliśmy uwagę, czyli na to, że wobec pewnej niepewności związanej ze stanem pandemii zasadne jest zatrzymanie zysków w spółkach, ograniczenie dystrybucji do akcjonariuszy i tutaj to też spadło na barki zarządów, aby to swoim właścicielom komunikować i tutaj za to też chciałem podziękować. Przechodząc do wyzwań. Wydaje mi się, że największym wyzwaniem i tutaj taką najbardziej aktualnym tematem, do którego pewnie będziemy nawiązywać, no jest oczywiście konieczność dostosowania się do wydanej przez Komisję Nadzoru Finansowego w połowie lipca 2021 roku decyzji w sprawie interwencji produktowej. Ta decyzja, to pragnę podkreślić, no była długo konsultowana z uczestnikami rynku, w tym z Polską Izbą Ubezpieczeń, w szczególności jak chodzi o aspekt jej wejścia w życie. I no, zdajemy sobie sprawę z tego, że mogą być podnoszone głosy, że lepiej było mieć więcej czasu, że lepiej było, żeby ten okres był bardziej odległy niż ten, który ostatecznie został przyjęty, czyli 1 stycznia 2022. Natomiast no, naszym zdaniem to już jest pewien kompromis, który został wypracowany w toku tych prac, które prowadziliśmy z Izbą.
Zakres tych ograniczeń i zakazów był zasadniczo znany. Sam termin wydania decyzji interwencyjnej, no, on uległ pewnemu przesunięciu, co wiązało się też z faktem, że uwzględnialiśmy uwagi organu europejskiego, czyli EIOPY. Natomiast uwzględnienie tych uwag doprowadziło do pewnego ograniczenia zakresu interwencji produktowej, a nie do jej poszerzenia. Więc można powiedzieć, że ona weszła w życie, nasza interwencja produktowa, w węższym zakresie niż to było pierwotnie planowane. Stąd no, zależy nam bardzo na tym, aby te zakazy i ograniczenia, które zostały ustanowione decyzją w sprawie interwencji produktowej, rzeczywiście zostały wprowadzone w tym terminie 1 stycznia 2022. Może warto przypomnieć, żeby też to wybrzmiało, że jednak ideą, która legła u podstaw tej interwencji produktowej, no było przywrócenie pewnej elementarnej równowagi między korzyściami zakładu ubezpieczeń i korzyściami klientów z tego typu produktów, bo ja wiem, że dla Państwa to jest może oczywiste, ale takie rzeczy no niestety trzeba przypominać, że w przypadku wielu tych produktów z ubezpieczeniowym funduszem kapitałowym, no to klienci praktycznie mieli niewielkie szanse albo w ogóle nie mieli szans na osiągnięcie korzyści z nabycia tego produktu, co zresztą w pewnym momencie zaczęło być ujawniane przez same zakłady ubezpieczeń w tych tak zwanych KID-ach, czyli Key Information Document, zgodnie z rozporządzeniem PRIIPs. No, jak jakby powtarzając, to były produkty, gdzie często klient de facto nie miał praktycznej możliwości osiągnięcia korzyści z jego nabycia. Dlatego no, ta nasza reakcja i ta nasza determinacja, jak chodzi o interwencję produktową, jest tak duża, bo to pokazuje, jaka jest skala, istotność i głębia tego problemu, z którym my się mierzyliśmy i stąd ta nasza determinacja też teraz, jeżeli chodzi o egzekwowanie tej interwencji produktowej. Kolejna kwestia, na którą chciałem zwrócić uwagę w kategorii wyzwań, to są kwestie oczywiście makroekonomiczne. O tym jeszcze pewnie będzie mowa w kolejnych panelach. Tutaj mam na myśli utrzymywanie się środowiska no mimo wszystko niskich stóp procentowych, a także kwestię związaną z pojawiającą się inflacją. No i tutaj to się wiąże z kilkoma konsekwencjami. Pierwsza konsekwencja, przed którą możecie Państwo oczywiście stanąć, to jest kwestia konieczności kalibracji składek ubezpieczeniowych, na przykład w związku z rosnącymi kosztami likwidacji szkód. I do tego jeszcze za chwilkę nawiążę. Druga kwestia no to jest oczywiście potencjalny wpływ inflacji i wzrostu cen na popyt na ubezpieczenia o charakterze dobrowolnym. I to też jest takie zjawisko, które jeszcze nie do końca pewnie wszyscy mamy rozpoznane, natomiast jest to coś, co pewnie na jakiejś mapie wyzwań powinniśmy mieć. Wracając do tych samochodowych kwestii, to tutaj odnotowujemy taką konieczność no, przyjrzenia się kwestiom stawek w odniesieniu do ubezpieczeń komunikacyjnych. I to ma związek z tym, o czym powiedziałem przed chwilą, czyli że identyfikujemy no, pewien wzrost kosztów napraw, co za tym idzie wzrost kosztów likwidacji szkód. I spodziewamy się, i tutaj zwracamy też Państwu na to uwagę i temu będziemy się ściśle przyglądać, że to może pociągać za sobą konieczność dostosowania po stronie składek, mówiąc wprost, konieczność ich podwyższenia.
Mamy doświadczenia z historii z tak zwaną wojną cenową, gdzie składki były kalkulowane na poziomie takim, który efektywnie nie zapewniał pokrycia ryzyka. Ja przypominam, że to jest w samym sercu mandatu naszego jako nadzoru finansowego, żeby tej gospodarki finansowej zakładów ubezpieczeń pilnować, więc my tutaj, patrzę tutaj na moich koleżanki i kolegów, no my na to będziemy patrzeć i też zwracamy na to też uwagę w kontekście potencjalnego wyzwania, przed którym branża ubezpieczeniowa będzie musiała stanąć, że wcześniej czy później zapewne powstanie konieczność podniesienia składek ubezpieczeń komunikacyjnych. Kolejna kwestia wyzwania, ale też szansa. Natomiast chciałem, żeby to wybrzmiało, chociaż akurat na ten temat mówi się bardzo wiele i praktycznie nie ma panelu, żeby ten wątek się nie pojawiał. Chodzi o kwestię tak zwanego ESG, czyli zrównoważonych finansów. I można oczywiście mówić, że to jest jakiś tam trend, moda czy coś w tym rodzaju. Natomiast no, naszym zdaniem nie jest to trend, obok którego można przejść obojętnie i tak jakby nie zwracać na niego uwagę też w kontekście potencjalnych wyzwań dla rynku finansowego, w szczególności ubezpieczeniowego. A to dlatego, że te czynniki zaczynają w pewnym momencie realnie wpływać na przykład na możliwość pozyskania zewnętrznego finansowania, na możliwość pozyskania reasekuracji czy na możliwość plasowania produktów ubezpieczeniowych, a w przyszłości jest też prawdopodobne, że będą wpływały na wymogi kapitałowe, bo pewnie przyjdzie taki moment, że my też będziemy musieli oddziaływać na poziomie wymogów kapitałowych, uwzględniając te czynniki ESG. Więc to jest taki element, co do którego no, trzeba go brać pod uwagę poważnie, jako pewien czynnik być może ryzyka, ale też pewien czynnik być może szansy. To znaczy, to jest takie zagrożenie, które też może być szansą dla polskiego rynku ubezpieczeń, bo jeżeli będziemy odpowiednio innowacyjni, będziemy odpowiednio szybko się uczyć, na przykład zagadnień związanych z zielonymi finansami, to to może być też dla nas szansa. Na koniec jeszcze dwie kwestie, z których o jednej mówił już pan minister Tadeusz Kościński. No, to jest zmieniający się oczywiście ten pejzaż regulacyjny w płaszczyźnie europejskiej. Dyrektywa Solvency II, jej rewizja, potencjalnie dyrektywa dotycząca ubezpieczeń samochodowych, kwestia europejskiego reżimu uporządkowanej likwidacji, czy też przymusowej restrukturyzacji zakładów ubezpieczeń. No to też jest wyzwanie, z którym i państwo, i my będziemy się mierzyć. Zachęcam sektor do bardzo aktywnego udziału w pracach legislacyjnych również na poziomie europejskim, bo my jako Komisja Nadzoru Finansowego, czy jako urząd w ramach naszej strategii też jednym z takich celów, które sobie stawiamy, to jest zwiększenie naszego, powiedzmy, zaangażowania w prace legislacyjne na poziomie europejskim. I tutaj wiemy, że Polska Izba Ubezpieczeń no jest reprezentowana w Brukseli, jest tam aktywna, więc tutaj polecamy się do współpracy w tym zakresie też, jeżeli chodzi o współdziałanie przy tworzeniu regulacji unijnych, tak aby uniknąć takiej sytuacji, gdzie jesteśmy zaskakiwani już na etapie na przykład wyzwań implementacyjnych. Więc to jest jedno też z wyzwań, które mamy na mapie. I na koniec może też taki wątek, który też pojawia się w bardzo wielu panelach i w bardzo wielu wystąpieniach, czyli kwestia cyberbezpieczeństwa. Bo ja powiedziałem wcześniej, że pozytywnym skutkiem pandemii było to upowszechnienie zdalnej komunikacji. My to oczywiście wszyscy doceniamy, bardzo się z tego cieszymy, no tylko że ceną za to jest konieczność poczynienia też odpowiednich nakładów i też mam tu na myśli działania edukacyjne i działania takie, powiedzmy, inwestycyjne na zapewnienie bezpieczeństwa tych kanałów, zapewnienie bezpieczeństwa danych. No państwo jako zakłady ubezpieczeń jesteście dysponentami danych bardzo wrażliwych dotyczących klientów. Więc tutaj powstają oczywiście szczególne wyzwania związane z koniecznością zapewnienia bezpieczeństwa tych danych. Jutro będzie też, wiem, panel na ten temat dotyczący technologii w sektorze ubezpieczeniowym, więc na pewno będzie okazja jeszcze też o tym dyskutować, ale to jest takie wyzwanie, które wiąże się z tym pozytywnym zjawiskiem, o którym mówiłem wcześniej, czyli tą digitalizacją. To byłoby tyle, jeżeli chodzi o wyzwania. Teraz przejdę do punktu związanego z naszymi priorytetami, które poniekąd wiążą się już z tym, o czym mówiłem wcześniej, czyli przede wszystkim z interwencją produktową. No dla nas nadal bardzo ważnym elementem, na którym będziemy się koncentrować, to jest to ryzyko tak zwane conduct risk. I w ramach naszych działań z zakresu conduct risk no przede wszystkim będziemy skupiać się na nadzorowaniu wdrożenia interwencji produktowej. Tak jak powiedziałem, jest to temat dla nas bardzo ważny, traktujemy go jako priorytetowy. To nie jest tak, że to jest wyzwanie i tylko dla rynku ubezpieczeniowego, to jest też wyzwanie dla samego nadzoru finansowego. Natomiast my to mamy bardzo wysoko na naszej liście priorytetów i na tym się będziemy skupiać w najbliższym czasie. Drugi taki obszar, gdzie będziemy, powiedzmy, kontynuować nasze wzmożone działania, to jest nadzór nad dystrybucją. I tutaj zwłaszcza będziemy chcieli kontynuować naszą wzmożoną aktywność w obszarze związanym z badaniem potrzeb klienta, z badaniem adekwatności produktu, bo uważamy, że to jest ten obszar, gdzie nasza uwaga powinna być skupiona. I temat, o którym Państwo pewnie też słyszeli, temat żywy w ostatnim czasie, standardy dotyczące likwidacji szkód, jeżeli chodzi o odpowiedzialność cywilną posiadaczy pojazdów mechanicznych. No pracujemy tutaj nad tą aktualizacją. To też jest temat, który jest potencjalnie istotny, bo ubezpieczenia obowiązkowe, bardzo szeroka skala zjawiska, więc to jest taki, powiedzmy, trzeci nasz priorytet, jeżeli chodzi o conduct risk. Co chciałem jeszcze dodać, jeżeli chodzi o kwestię interwencji produktowej? Państwo wiedzą, że ostatecznie interwencja produktowa została przez nas wydana w zakresie okrojonym w stosunku do pierwotnych planów i niektóre kwestie znalazły się poza nią w wyniku między innymi uwzględnienia opinii organu europejskiego, czyli EIOPY. No my teraz te zakresy, które ostatecznie nie znalazły się w interwencji produktowej, adresujemy w inny sposób, to znaczy będziemy przygotowywali nasze stanowisko dotyczące prezentowania kosztów i opłat w ubezpieczeniach z UFK i przygotowujemy kompleksową zmianę legislacyjną dotyczącą zasad lokowania środków pozyskanych od klientów w związku z produktami tego typu. Wydaje nam się, że to jest potrzebne dopełnienie interwencji produktowej, ponieważ ostatecznie w wyniku również uwzględnienia opinii EIOPY no, zgodziliśmy się, że to można osiągnąć w inny sposób niż przez interwencję produktową, to będziemy to osiągać w inny sposób, ale to też jest wysoko na liście naszych priorytetów, bo to dopełnia obraz tego, co chcieliśmy osiągnąć interwencją produktową. Wysoko na liście naszych priorytetów pozostają te wszystkie działania, które opisaliśmy w naszej strategii. Część z Państwa miała okazję uczestniczyć pewnie w prezentacji naszej strategii. Ja wszystkich Państwa bardzo zachęcam do tego, aby z tą strategią się zapoznać. Ona stanowi, można powiedzieć, takie nasze zobowiązanie wobec rynku. Ja też tak to przedstawiam koleżankom i kolegom w Urzędzie Komisji Nadzoru Finansowego, że to, że my tę strategię opublikowaliśmy, zaciągnęliśmy w ten sposób pewne zobowiązanie, z którego musimy się wywiązać i z którego będziemy rozliczani. Ale oczywiście zapraszamy Państwa do współpracy. Ja zdeklarowałem na spotkaniu dotyczącym strategii, że my prezentujemy strategię, natomiast jesteśmy dopiero przed jej wdrożeniem. Ona teraz jest operacjonalizowana. Sporo osób w urzędzie pracuje nad rozpisaniem celów strategicznych na poszczególne działania. My na Państwa uwagi jesteśmy otwarci na każdym etapie wdrażania tej strategii i na każdym etapie jej ewaluacji, więc to zaproszenie do konsultacji, czy zaproszenie do komentowania, zgłaszania uwag, sugestii dotyczących naszej strategii pozostaje zaproszeniem otwartym i nie wygasło z chwilą jej opublikowania, ale wręcz przeciwnie, czujcie się Państwo zachęceni do interakcji z nami na każdym etapie realizacji tej strategii, czy jej ewaluacji, czy jej doskonalenia. Kończąc, chciałbym bardzo serdecznie jeszcze raz podziękować Państwu za zaproszenie. Będę z przyjemnością przysłuchiwał się dalszym dyskusjom panelowym. Cieszę się bardzo i tutaj dziękuję panu prezesowi Prądzyńskiemu za przychylenie się do naszego podejścia, które zakłada, że we wszystkich panelach, w których omawiane są kwestie pozostające w zakresie zainteresowania nadzoru finansowego, są przedstawiciele urzędu. Dzisiaj w panelu będzie występował dyrektor zarządzający pionem nadzoru ubezpieczeniowego Krystian Wiercioch. Jutro w panelu na temat digitalizacji będzie występował dyrektor generalny urzędu Kamil Mroczka, a później w panelu dotyczącym zielonych aspektów ubezpieczeń będzie występowała pani dyrektor Daria Ringwelska-Ładak. Bardzo dziękujemy. Uważamy, że tak powinno być, że jeżeli omawiane są tematy, które pozostają w zakresie zainteresowania nadzoru finansowego, to przedstawiciele nadzoru powinni w tych dyskusjach bezpośrednio uczestniczyć i bardzo dziękuję też za przyjęcie takiej formuły tutaj na Kongresie PIU. Bardzo dziękuję, życzę Państwu owocnych obrad i też zapraszam do dyskusji i w panelach, i w przestrzeni kuluarowej przez najbliższe 2 dni. Dziękuję bardzo.